Siema!
Siema!
Z tej strony Paweł i Paweł. W dniu dzisiejszym, Pawle, coś nietypowego, bo jeszcze pojazdu, który na szybko można rozebrać, częściowo, to nie mieliśmy, zgodzisz się.
<laughs> No nie mieliśmy, tak, nie mieliśmy, chociaż mieliśmy taki z dodatkowymi bocznymi tymi kurtynami.
Tak, i tak właśnie.
Tuk-tuk.
I teraz porozmawiamy właśnie i przedstawimy Wam jego młodszego brata. Przed Wami model Flipper.
Patrząc się na ten pojazd, pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca w oczy, to trajka. Trzy koła, os- ostatnio częściej mamy trajki e, albo pojazdy czterokołowe e, w testowaniu niż moje chyba ulubione jednak jednoślady.
Dokładnie.
<clears throat> Tutaj mały, dwuosobowy, zarejestrowany jako motorower, e, skuter, bo dla mnie to skuter jest, kierownica typowo skuterowa. E, jedyne co jednak od, tak mocno odróżnia ten pojazd od takiego klasycznego skutera, poza tym, że ma e, trzy koła,
To jest dach.
to jest dach i drzwi.
Tak. No właśnie. A bardzo dobrze, że przeszedłeś do tych drzwi, ponieważ e, ten model jest bardzo nietypowy. Wcześniej w tuk-tuku były takie jakby kurtyny, które można było tak bzz, bzz, na, wiesz, na zamek błyskawiczny. Tutaj mamy pełnoprawne drzwi, które tak na dobrą sprawę w miarę szybko możemy je ściągnąć. Kwestia dziesięciu do dwudziestu minut, drzwi mamy zde-, zdemontowane i mamy tuk-tuka, tak na dobrą sprawę, do, tak jak mówiłeś w odcinku o tuk-tuku, do podróżowania sobie nad morzem, <laughs> po nadmorskiej miejscowości, a tak w momencie, kiedy jest chłodniej, cokolwiek, no to wtedy zakładamy te drzwi i po prostu sobie podróżujemy, gdzie nie wieje, nie pada na głowę. No a podróżować można nim sprawnie, według mnie, bo silnik
Półtora tysiąca watów, <clears throat> czyli ciut powyżej dwóch koni mechanicznych, ale ja bym za każdym razem tak naprawdę, jak mówimy o, tych, o tej mocy przy elektrykach, to te dwa konie mechaniczne niekoniecznie równają się takim dwóm koniom mechanicznym w pojazdach spalinowych.
mhm. Zdecydowanie nie.
Zupełnie inaczej one oddziaływują na pojazd i Ten start jest zdecydowanie mocniejszy. Nie musimy nabierać e, obrotów, żeby dostać te dwa konie mechaniczne. Po prostu one są tu i teraz.
Ale właśnie, bardzo fajnie, że powiedziałeś o starcie, bo tutaj muszę zwrócić na jedną rzecz uwagę. W tym pojeździe on ma dynamiczny, ale zarazem też miękki ten start, bo on nie wyrywa tak e, do przodu, że wiesz, że masz wrażenie, że zaraz ci przednie koło podskoczy, tak jak był komentarz, nie? <laughs> Że w niektórych pojazdach potrafi nawet podwie, podwiewać wiatr, nie? Do, do przodu, widziałem, pozdrawiamy zresztą e, i serdeczności dla komentującego. E, wracając do tematu, ma dynamiczny ten start, nie jest to taki żółw, zdecydowanie nie.
Nie, nie, tutaj start jest bardzo fajny. E, prędkość maksymalna, jak to w przypadku motoroweru, około czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Nam spokojnie te czterdzieści pięć kilometrów udało się osiągnąć przy nawet jego masie, bo okazuje się, że to jest większa baryłka niż ja. <laughs> I zasięg do pięćdziesięciu kilometrów. Jak zwykle jest to uzależnione od wielu czynników.
Właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz a propos zasięgu. Ten zasięg gwarantuje nam bateria. Bateria jest żelowa, pojazd pracuje na napięciu sześćdziesiąt woltów, bateria ma pojemność czterdzieści pięć amperogodzin. Wspominaliśmy, Pawle, że można zdemontować w nim drzwi. Łat- Tak, łatwo, prosto, szybko i przyjemnie.
I właśnie to uczyniłem.
Ile ci to zajęło realnie?
No, z piętnaście minut.
piętnaście minut, no to właśnie. Kwestia odkręcenia kilku śrub i tak na dobrą sprawę mamy pojazd typowo letni.
Ja to robiłem pierwszy raz, więc jeżeli ktoś chwilę poćwiczy, ściągnie te drzwi dwa, trzy, cztery razy, to myślę, że zejdzie do dziesięciu minut tak spokojnie.
No właśnie, więc co tu dużo mówić. Je, a jazda bez drzwi w taką słoneczną pogodę? No nie ukrywam, jest to przyjemność.
Pojazd występuje w dwóch kolorach, takim oto niebieskim i takim
Czerwonym.
czerwonym.
Tak jest. Warto jeszcze jedną rzecz tutaj napomnieć, że pojazd posiada pasy bezpieczeństwa. Nie trzeba nim jeździć w kasku. Co akurat dla... Ja miałem kask tylko dlatego, że nie wziąłem ze sobą czapki. <laughs> A nie ukrywam, jest dziesięć stopni, więc ja po prostu, żeby mi było cieplej. Ale nie ma wymagania e, posiadania e, kasku. Możemy się legalnie nim poruszać. Wystarczy, że będziemy mieli zapięte pasy. Stały fragment naszego programu to tak na dobrą sprawę seria jak człowiek, który ma szczudła zamiast nóg, mieści się w różnych pojazdach. To za tą baryłkę. <laughs>
Lepiej mieć szczudła zamiast baryłki.
Zapraszam Cię do środka.
Cyk, i duży Paweł jest w środku. Jak widzicie, w środku mam wystarczająco miejsca. Tutaj na kolana mam jeszcze pięć, z pięć siedem centymetrów zapasu, więc osoba wyższa ode mnie, czy z dłuższymi nogami na pewno sobie znajdzie dla siebie miejsce. Nad głową to samo, z pięć siedem centymetrów mam luzu, więc nawet na jakiejś górce czy hopce głową nie zahaczę o sufit. Tutaj wszystko jest w zasięgu ręki, wyświetlacz bardzo dobrze widoczny na wprost, nic mi go nie zasłania. No i chyba tyle, co więcej tutaj mogę dodać. Zobaczmy, jak baryłka się mieści w środku.
No i jak widać, baryłka jest w środku. Krótko mówiąc, e, przysunąłem jeszcze sobie sporo ten fotel do przodu, żeby dla mnie było najwygodniej. I jak tutaj widzicie, mam luzu jakieś pięć do dziesięciu centymetrów e, od kolan do e, półki. Ręce na kierownicy w pozycji wygodnej. Jest mniej więcej tutaj ten kąt e, dziewięćdziesiąt stopni. Dobrze się rusza. Bardzo fajnie, centralnie umiejscowiony wyświetlacz, dobrze widoczny. Także czego chcieć więcej? Dobra, duży Paweł w środku, wygodnie Ci?
No.
No i teraz ja wsiadam. Patrzcie, jak jest z miejscem, bez przesuwania fotela. Zmieściłem się, kolana mam. Nawet jeszcze parę centymetrów zapasu. To co? To jedziemy.
Pole.
Pole.
O, o, o.
Wow. Ty, no i co? I idzie jak przecinak.
<laughs> Ja nie ukrywam, że trochę się bałem tego pierwszego kawałka, ale tutaj jest już ok.
No i naprawdę to zawieszenie fajnie pracuje.
No genialnie tutaj. No, no, no czuć trochę nie, jakieś tam nierówności, ale jest mega komfortowo.
No wiadomo, nie jest to Nissan Patrol, bo to jest pojazd tak na dobrą sprawę, tak jak mówiliśmy wcześniej, do przemieszczania się, ale jak widać z drogą taką polną sobie świetnie radzi.
Dobra, zobaczmy, czy damy radę tutaj zawrócić. Tu jest ciut szerzej, ciut.
Masz kamerę cofania w razie czego, pamiętaj.
Mam, mam, ale to kamera cofania nie zawsze oddaje to, co się tam dzieje faktycznie. W szczególności no, trochę się tutaj nakręcę. Dobra.
No i
Ostatni raz? Tak jest.
teraz tylko żebyśmy wyjechali. <laughs>
Nie, no bez problemu sobie poradził. Jaka prędkość teraz?
No teraz osiemnaście dwadzieścia na godzinę.
No właśnie. I po takich nierównościach jedzie się, powiem szczerze, z tyłu nawet wygodnie.
To jest, to jest bardziej komfortowo niż wydawało mi się, że będzie. Tak jest.
Fajnie. Kolejny nieodłączny element, jak to duży Paweł mówi, moja specjalizacja przyciski i wciski. Zaczynając od lewej strony, mamy hamulec. Bardzo fajna rzecz. Przy hamulcu mamy mechaniczną blokadę. Pragnę zaznaczyć, że to jest hamulec przedni, więc przednie koło możemy całkiem zblokować. Dodatkowy hamulec ręczny. Idąc dalej. Światła drogowe, światła mijania. Kierunkowskazy, lewy, prawy. Szkoda, że nie ma e, tego odbijacza. Mamy tutaj klakson, światła e, awaryjne. W tym miejscu e, pompka i zbiorniczek na płyn hamulcowy. Schodząc niżej mamy przyciski takie ogólne. Idziemy dalej. Wyświetlacz. Włączymy go. Charakterystyczny znak widoczny tutaj. I na wyświetlaczu podstawowe informacje. Tutaj przebieg, tutaj prędkość, po prawej bardziej. Z tej strony tu woltomierz i wskaźnik naładowania baterii. Wyżej nad nim bieg, który mamy. Wyświetlacz jest wielofunkcyjny, jest dotykowy, jak widać. Tutaj możemy, że tak powiem, podłączyć Bluetooth lub włączyć radio. Przechodząc na prawą stronę, przełącznik do zmiany biegów. D, czyli drive, do przodu, N neutral, czyli luz, R do tyłu. Tutaj mamy włącznik świateł i do e, spryskiwaczy. Idąc odrobinę niżej, mamy stacyjkę oraz wejście U S B. Przechodząc już całkiem nisko, to tutaj mamy hamulec i hamulec ręczny.
Bardzo ważny aspekt, aspekt tankowania. Wejście do ładowania mamy tutaj, pod siedzeniem, więc tu wpinamy naszą ładowarkę. Nie tak jak w innych pojazdach, z tyłu na zewnątrz.
Kolejny punkt programu. Bezpieczeństwo i zaczniemy od hamulców. Hamulce tutaj mamy wszystkie tarczowe, tarcze są nawiercane, e, dzięki czemu są wentylowane. Czy ten hamul-, czy ten pojazd ma dobre hamulce? Ja bym powiedział, że mieliśmy pojazdy, które miały zdecydowanie lepsze e, hamulce. Natomiast nie można powiedzieć, żeby one nie były, żeby były niesprawne. Nie. Wyhamowywują dość sprawnie ten pojazd. E, no, nie ma tutaj po prostu jakiegoś szału, ale jest ok.
Paweł, no z drugiej strony zważ też na to, ten pojazd nie osiąga prędkości osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto na godzinę.
Nie?
No właśnie, a tu cię zaskoczę, bo nie. E, więc wiesz, aż tak mocne żylety, no to są po prostu tutaj według mnie niepotrzebne.
Ja jechałem czterdzieści pięć tylko dlatego, bo ograniczały mnie przepisy.
A, no to zmienia postać rzeczy. Przepraszam, przepraszam. <laughs>
E, światła. Światła, e, też bardzo istotna rzecz. Wszystkie światła w technologii L E D i moim zdaniem, pomijając fakt, że są dość dobrze widoczne, e, w ogóle bardzo fajnie się układają. Tutaj mamy taką listwę świecącą. Na końcu są kierunkowskazy, no prawy, lewy, jak to kierunkowskazy.
Dziwne by było, jakby było inaczej.
Ja tutaj mogę powiedzieć, jak jesteśmy przy kierunkowskazach, że tutaj jest, są dwa minusy, ja w ogóle widzę.
No,
Pierwszy to taki, że nie ma odbijacza. Ja w ogóle nie wiem, co to, co to jest za, za taki wymysł, żeby przy kierunkowskazie takim typowo skuterowym czy motocyklowym nie było tego odbijacza. To jest rzecz pierwsza. A rzecz druga, ja to lubię, jak tam coś cyka. Nie jak piszczy, tylko jak sobie cyka, bo w szczególności w takim zadaszonym pojeździe to po prostu słychać i, i słychać, że
że coś się dzieje, rozumiem.
tak, to, to jest takie, takie. E, z przodu światła również LEDowe. E, I ostatnia rzecz, bezpieczeństwo, zawieszenie.
Zawieszenie. Tak jest. Zawieszenie mamy hydrauliczne. Z przodu typowy skuterowy lak, z tyłu każdy jeden amortyzator do każdego koła. Cóż więcej, fajnie, miękko, wygodnie. Nie mogę powiedzieć, żeby ten pojazd był twardy, prawda?
Zdecydowanie jest miękki, nawet, nawet nie wiem, czy troszeczkę nie za miękki, ale jest miękki, jest przy, bardzo przyjemnie się nim jeździ i bardzo fajnie wybiera nawet takie większe nierówności w postaci leżących policjantów.
Tak, generalnie najprościej, jednym słowem można opisać.
Komfortowo.
Tak, dokładnie. Przechodząc do podsumowania dzisiejszego odcinka, Co o nim możemy krótko, zwięźlej na temat powiedzieć?
Plusy, minusy.
Też, ale jeszcze to zanim do tego przejdziemy, chciałem go po prostu kilkoma zdaniami podsumować. Według mnie z tych trójkołowców, które dotychczas mieliśmy okazję testować, on według mnie jest najwygodniejszy.
No tak.
Eee, I chyba najbardziej ergonomiczny e, w stosunku do poprzednich modeli Ariel, czy Nemo, e, czy na przykład Dory. Co sądzisz?
Czy nie bardzo wiem, co masz na myśli, mówiąc yy, ergonomiczny.
Ergonomiczny, czyli że w stosunku do wielkości, jaki on jest, to tak na dobrą sprawę przestrzeń jest bardzo dobrze wykorzystana i wszystko jest przemyślane, że
Tak. Znaczy nie, no tam też było przemyślane. No, tam może było troszeczkę trudniej się wsiadało do tyłu, trzeba, ktoś musiał wysiąść z przodu, tak i ja musiałem wysiąść, żeby ktoś mógł wsiąść do tyłu, tak, ale jakbyśmy wzięli sobie starą motoryzację Cinquecento czy Malucha i tak kierowca musiał wysiąść, żeby ktoś wsiadł do tyłu.
zgadza się.
Dlatego ja byłbym tutaj rozważny. W dzisiejszych e, współczesnych samochodach kierowca też musi wysiąść, jeżeli mamy dwu- czy trzydrzwiowy samochód, żeby ktoś wsiadł do tyłu. Także nie, e, tutaj jest wygodnie i tyle.
Okej, plusy, minusy, co chcesz?
Plusy. A chociaż mogę mieć minus.
Możesz mieć, no to zdecyduj, plusy czy minusy? Krótko, zwięźle na temat.
Minus.
Minusy, plusy, zawieszenie. I praca zawieszenia zdecydowanie yy, na jego plus. Druga kwestia, wygoda. Ten fotel przedni kierowcy, on przyjemnie się w nim siedzi. To jest moje, to jest moje zdanie, jest po prostu wygodny. Następnym jego plusem jest to, jak on przyspiesza. Pomimo tego, że jest słabszy od konkurentów, przyspiesza według mnie dużo lepiej. Następna zaleta tego pojazdu: centralny, dobrze umiejscowiony i dobrze widoczny wyświetlacz, nawet pomimo takiego słońca jak teraz.
A z tym wyświetlaczem to akurat bywały pojazdy, które miały lepszy wyświetlacz. Eee, także tutaj jest tak, tak bym powiedział ostrożnie z tym, bardzo dobrze.
Ja.
Eee, minus lusterka. W tych lusterkach, przynajmniej ja, widzę bardzo okrojoną rzeczywistość. Eee, one są schowane za słupkiem i jak nie ma tych drzwi, to tak, to one są widoczne. Natomiast jak są drzwi, jest słupek, e, czy tutaj rama tych drzwi przednich, przednia, po prostu ona zasłania to lusterko i tam niewiele widać. Trzeba szukać tego lusterka. Dla mnie te lusterka tutaj mogłyby, mogłyby być zdecydowanie lepsze. Pojazd nie ma elektrycznych szyb. Jest to w pewien sposób zrozumiałe, e, dlatego, bo tutaj mamy ściągane te e, drzwi, tak, więc trzeba by było całą wiązkę odpinać. No okej, nie ma tych e, szyb, ale traktuję to jako jakiś tam malutki minus.
Mhm.
Trzecia rzecz. Tutaj jest dość wysoko środek ciężkości poprowadzony. Mamy dach, mamy te drzwi. To wszystko sprawia, że e, idzie e, do góry. I musi, no jakby musimy sobie zdawać z tego sprawę, w szczególności mm, robiąc bardzo gwałtowne jakieś manewry. E, to to jest to. No i chyba, chyba tyle.
Zapraszamy Was na nasze media społecznościowe. Facebook, Instagram, TikTok. Cieszymy się, że jesteście z nami na YouTubie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat e, tego pojazdu. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat naszych filmów. Konstruktywną krytykę, Paweł?
Przyjmujemy na klatę.
Tak jest, dokładnie. I chcemy mieć z Wami jakiś dialog. Jakbyście mieli jakieś pytania, śmiało zadawajcie, będziemy na bieżąco e, odpowiadać. I krótko mówiąc, żegnamy się z Wami naszym klasycznym siema.
Siema.
Nasz odcinek nie byłby sobą, gdybyśmy nie pokazali...
A kim miałby być? Ja ci odpowiem tak samo jak ty mi wtedy.
<laughs> Dobra. O, szybko się uczy, <laughs> skubany.
Nauczyć gówniarza to chodzi i powtarza.
Dokładnie.
Gówniarzu.
Czekaj.
Po tym polu można jeździć. Nie, to trochę kusi.
Paweł,
Dawaj.
to jak ty wsiądziesz, to będzie niżej środek ciężkości i dalej zajedziesz.
Na dwa razy, dwa razy mi nie musisz powtarzać. Dawaj. Próbujemy.
Jak się... A, jest uruchomiony.
Ręczny.
Żebyśmy go tylko nie wywrócili.
Poczekaj chwilę jeszcze.